W tym zadaniu właściwie mamy powtórzenie ze szkoły podstawowej, to znaczy zadanie polegające na redukcji wyrazów podobnych i opuszczaniu nawiasów. To zobaczmy. Jeśli przed nawiasem stoi znak plus, to takie wyrażenie znajdujące się w nawiasie przepisujemy bez zmiany znaków. Otrzymamy więc kolejno dwa x do potęgi szóstej minus trzy x do potęgi czwartej plus dwa x. Następnie, o, tutaj mamy znak minus przed nawiasem. Ten minus zmieni nam znaki tego wyrażenia, um, które znajduje się w nawiasie, na przeciwne, więc przepisujemy minus x do potęgi czwartej minus osiem x kwadrat minus cztery x i do tego dodamy jeszcze jeden. Ok. Później mamy plus x do potęgi szóstej plus pięć x do potęgi czwartej plus sześć x kwadrat. Jeśli mm, jest dla Was pewnym ułatwieniem podkreślanie wyrazów podobnych, to tak sobie zróbcie. To ja podkreślę to, co mamy z x do potęgi szóstej. Mhm. Tutaj mamy jedynkę. Dobra, to dwa plus jeden to się równa trzy. Piszemy trzy x do potęgi szóstej. Następnie patrzę, czy mamy wyrazy z x do trzeciej. Nie mamy. Mamy wyrazy z x do potęgi czwartej. Mnie interesują współczynniki stojące przy x do czwartej. Dobra, zliczamy te współczynniki. Minus trzy, minus jeden, minus cztery, plus pięć to jest plus jeden. Plus jeden x do potęgi czwartej. Ok. Teraz x kwadraty zliczmy. Więc tutaj mamy minus osiem, sześć. Minus osiem plus sześć to się równa minus dwa. X kwadrat. Dobra. Co nam zostaje? Zostają nam jeszcze xy. Taka, widzicie, żmudna robota, nie? dwa minus cztery, minus dwa. Mhm. Zapiszmy więc. Minus dwa x. I co nam jeszcze zostało? Na koniec została nam tylko ta plus jedynka. I tak wygląda całe to wyrażenie zapisane w najprostszej postaci. Wykonaliśmy podane działania.